Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnej tygodniówce grudnia. Kolejna tygodniówka, słuchajcie. Mamy dzisiaj, ja to nagrywam 8, Wy to oglądacie 9, więc mamy dzisiaj 9 grudnia. Mam nadzieję, że otworzyłyście już swoje okienko w kalendarzach adwentowych i w kalendarzu naklejkowym, i w kalendarzu tym Digi. Jeżeli otworzyłyście okienko w kalendarzu Digi, to koniecznie napiszcie pod tym filmem, jak wasze wrażenia, bo jest tam pewna niespodzianka, kolejna, i mam nadzieję, że Wam się ta niespodzianka podoba. Więc taką mam cichutką nadzieję, że już otworzyłyście, widziałyście i że się Wam podoba po prostu. Tak, nic więcej nie mówię. My się zabieramy oczywiście za tygodniówkę. To będzie raz, dwa, przed ostatnia tygodniówka w tym bullet journalu, w tym notesie. No i cieszę się, nie ukrywam, że się cieszę, bo nowy notes, nowa ja, wiecie, nowy rok, w ogóle super fajnie. Aha, i jeszcze z ogłoszeń duszpasterskich. Chciałam Wam powiedzieć, że Wy to oglądacie w sobotę, zapewne jeszcze nie ma. Podejrzewam, że dopiero w niedzielę pojawią się nowości na styczeń w sklepiku, bo trochę przerąbałam z ilością nowości i po prostu się nie obrabiam, więc nie ma szans, powinny być wczoraj, czyli w piątek, czyli w moje dzisiaj, ale już w ogóle wiem, że nie ma najmniejszych szans, żeby to się wydarzyło ani w sobotę. No mam nadzieję, że uda się w niedzielę. Jak się nie uda w niedzielę, to po prostu w niedzielę pocisnę, tak żebyście na poniedziałek rano miały w sklepiku. Po prostu przesunę moment wycinania na wtorek, albo na środę, albo na czwartek, zobaczymy. Tak, żeby spokojnie wszyscy zdążyli sobie zamówić i żeby to spokojnie do Was jeszcze podocierało. Na szczęście do świąt jeszcze kawałek, więc myślę, że na luziku. A chciałabym po prostu, żebyście miały możliwość zamówienia, wiecie, przed świętami, żeby do Was przyszło przed świętami, żebyście w razie czego w święta mogły sobie tam poplanować, czy styczeń, czy nowe bujo, czy jak tam będziecie chciały. No, więc to tak gwoli ścisłości, a nowości będą tego typu. To jest arkusik ten gratisowy, który dodaję teraz do zamówień i on jest taką zapowiedzią nowości, które pojawią się właśnie teraz w grudniu, na styczeń. Będą mroźne, zmrożone, niebieskie, bo takiego zestawu chyba jeszcze nie miałam, szczerze mówiąc. A tak mi się jakoś uwidział, żeby taki właśnie mroźny zrobić ten styczeń w bujo, jako że to będzie pierwszy miesiąc, to taki, żeby był, wiecie, fajny. Więc taki mam plan. Więc to, ale dzisiaj bierzemy się grzecznie za planowanie kolejnego tygodnia, który będzie całkiem intensywny, znaczy no może nie jakiś tam specjalnie mocno intensywny, ale taki nawet jak na moje, wiecie, odczucia to całkiem mocno intensywne. No, więc zaczniemy sobie klasycznie, u mnie się tutaj nic nie zmienia, wykorzystuję kalendarzyk. Wykorzystuję kalendarzyk.
I sobie mogę tutaj już robić tak. Tutaj będzie kalendarz klasycznie. Tu będzie klasycznie kalendarz. Tutaj sobie wrzucam oczywiście dwa trackery od razu, tak jeden pod drugim może, tak jak chyba w poprzednim tygodniu, bo mi się to fajnie sprawdziło, więc dwa trackery tygodniowe. Jeden będzie mi tutaj monitorował ruch, bo ostatnio ruchu mam dużo, więc jest tutaj co wpisywać, jest duma i w ogóle i uprzedzenie. Jest duma i radocha, więc tutaj będzie ruch. W tej górnej naklejce będzie ruch, a tutaj będą rolki, bo nie wiem, czy wiecie, ale na Tosiakowym Instagramie codziennie pojawiają się rolki. Nazwałam to dość radośnie jako Tośmas i w Tośmasie pokazuję Wam otwieranie kalendarzy i taki skrót z dnia, co tam się u mnie działo. Chwalę się też bezczelnie tym, że udało mi się poćwiczyć w Fitmasie u Marty z Codziennie Fit. Do tej pory jak na razie wszystkie udało mi się treningi, które były dla mojego poziomu, a nawet jeden więcej zrealizować, więc jestem z siebie mega, mega dumna i mam taką cichutką nadzieję, że Marta będzie miała też to wyzwanie noworoczne w tym roku, w styczniu. Ale jak nie będzie miała, to po prostu zrobię sobie zeszłoroczne, bo ono chyba też jest dostępne, więc jeżeli się nie uda, to zrobię sobie tamto. Ale mam nadzieję, że będzie miała nowe, bo to wiecie, nowy to zawsze spoko i bardzo bym chciała w przyszłym roku kontynuować trend ćwiczenia sobie z Martą, bo mi się to bardzo podoba, nie zajmuje to dużo czasu i znalazłam jakąś taką, wiecie, wewnętrzną motywację do tych ćwiczeń, więc w ogóle super ekstra fajnie. Tylko nie wiem, jak ta motywacja przetrwa, jeżeli rolek nie będę już robić, no bo wiecie, no nie będę robić tośmasa całorocznego, no bo jakby bez przesady. Chociaż może. <laughs> Ale nie, no chyba nie. No, więc w każdym razie mam z tego bardzo dużo frajdy, dużo radości i dużo takiego entuzjazmu i dużo energii. To wczoraj na live'ie, z waszego punktu widzenia przedwczoraj na live'ie właśnie mówiłam, że nawet nie wiedziałam, że ćwiczenia dają aż takiego kopa energetycznego po prostu. I to wiecie, jak ja tam sobie chodziłam na basen, czy jakieś, wiecie, spacery sobie robiłam, czy coś, to nie czułam aż takiego kopa, powiem wam szczerze. Czy jak chodziłam nawet na zdrowy kręgosłup, no to tam są takie, wiecie, bardzo spokojne te ćwiczenia. A teraz jak robię, no tam cardio się całkiem często pojawia, to takie, wiecie, bardziej wycieńczające te ćwiczenia, takie, że naprawdę czuję zmęczenie momentami, wiecie, pot się ze mnie leje i w ogóle, no jest momentami naprawdę hardkorowo. I przy takim bardzo dużym wysiłku, no czuję w końcu, naprawdę czuję te endorfinki, które się wydzielają. Ja w to nie wierzyłam, w sensie ja byłam człowiekiem, który nie wierzył w takie rzeczy. I na przykład jak chodziłam na siłownię i chodziłam na siłownię z trenerem, bo szanowny tam 2 razy w tygodniu chodzi na taki z trenerem trening i tam kilka razy poszłam z nim, bo myślałam, że skoro on jeździ, no to mogę jeździć z nim, jakby wiecie. Taniej wtedy wychodzi, jak ten trener dwie osoby ogarnia. Ale powiem wam szczerze, że do mnie na siłowni Totalnie to nie przemówiło. Więc ja w ogóle nie czułam takiego... Znaczy, no czułam taką, wiecie, ekscytację i taką satysfakcję z tego, że coś zrobiłam, ale nie było to na tyle fajne, żeby mi się chciało, wiecie, szykować, dojeżdżać, zwłaszcza że szanowny całkiem daleko musi dojeżdżać na tą siłownię, żeby to, wiecie, żebym była w stanie poświęcić tak dużo czasu, energii i takiego, nie mam aż tak dużej motywacji, żeby po prostu, wiecie, zmusić się tam 2 czy 3 razy w tygodniu, żeby wsiąść do samochodu, pojechać na drugi koniec Warszawy, bo to tak u nas wygląda. Pojechać na drugi koniec Warszawy, spędzić tam godzinę czy półtorej, bo ten trening też swoje trwa, potem wrócić i to, wiecie, z tego robią się 3 godziny wyjęte z dnia, nie? Jakby, no ja nie mam tego czasu, jakby nie ma co się oszukiwać. A jeżeli chodzi o takie ćwiczenie z Martą w domu, z Codziennie Fit, no to ja, wiecie, przebieram się, biorę matę, rozkładam ją na tym i tyle, ile trwa trening, plus 10 minut na ubranie i przebranie i potem na prysznic, no ale to prysznic, umówmy się, i tak trzeba wziąć danego dnia, i tak trzeba wziąć. No to zajmuje mi to no maks godzinę, nie? <laughs> Więc no bez porównania. A satysfakcja jest ogromna po prostu. W ogóle właśnie zakreślanie tutaj sobie tych ikonek, ja sobie takie serduszka tutaj robię na ruch i na rolki. No to po prostu, wiecie, jest ogromna satysfakcja i ogromny taki... No dobrze mi to na głowę robi. Ja was przepraszam, że ja tak mówię o tym fitmasie i o tym ćwiczeniu, bo zakładam, że część z was może to irytować. Ja wiem sama po sobie, że dopóki nie ćwiczyłam, to mnie strasznie irytowały osoby, które dużo mówiły o ćwiczeniach, bo ja miałam takie poczucie, że chcą mnie na siłę zmusić do ćwiczeń. Ja nie chcę was na siłę zmuszać do ćwiczeń, tylko po prostu jestem niesamowicie podekscytowana tym faktem, że mi się chce, nie? Jakby dla mnie jest to tak dziwne, tak niecodzienne, że no po prostu czuję wewnętrzną potrzebę, żeby się z tym dzielić. Ale nie bierzcie tego tak, wiecie, że ja was zmuszam, czy jakby wywieram jakąś presję, czy coś. Jeżeli chociaż jedną osobę zmotywuję, a wiem, że przynajmniej jedną osobę, w zasadzie to wiem o 2 chyba osobach, które zmotywowałam do ćwiczenia w Fitmasie. Jeżeli kogoś z was też zmotywowałam, to dajcie znać, koniecznie dajcie znać, bo to dla mnie będzie, wiecie, miód na me serce. No to wiecie, jeżeli chociaż jedną osobę jakąś tam zmotywuję, tak jak samą siebie, no to już będzie w ogóle, no szaleństwo, nie? Jakby to już jest tak ogromna satysfakcja i tak ogromna radocha, że ja już nic więcej nie potrzebuję i to nie jest tak, że ja was wszystkich jakoś tam zmuszam, czy tam wiecie. Są różne sytuacje, nie każdy chce, nie każdy może, nie każdy jeszcze wie, że może, bo ja też zawsze miałam milion wymówek, milion wymówek zawsze miałam. Naprawdę, uwierzcie mi. <laughs> Uwierzcie mi. <laughs> Uwierzcie mi. Jestem idealnym człowiekiem do mówienia o tym, ile wymówek można mieć, żeby nie ćwiczyć, nie chudnąć, nie wziąć się za siebie. Naprawdę jestem człowiekiem przykładem. <laughs> Człowiekiem przykładem. I to nie jest tak, że teraz jestem jakąś tam, wiecie, fitnessiarą, która po prostu nic nie robi, tylko ćwiczy. Nie, nie, nie. Ja sobie ćwiczę, wiecie, raz dziennie i tyle, nie? Jakby to tam ze sportowcem to w ogóle nie ma mowy, bo ja nie lubię ćwiczyć. To nie jest coś, co mi sprawia przyjemność. Dla mnie to jest bardzo, bardzo trudne, nie? Żeby się w ogóle zmusić do ćwiczeń jako takich, więc tym bardziej cieszę się, że w końcu coś mnie zmotywowało do tego. Coś mnie zmotywowało, jestem najszczęśliwsza na świecie po prostu, a że no jakby mam taką tendencję do mówienia w filmach o tym, co się aktualnie u mnie dzieje, jak się aktualnie czuję, no to właśnie wiecie, mówię teraz aktualnie o tym, bo to jest moim takim bardzo dużym highlightem każdego dnia. No. Oczywiście to, że robię tą rolkę, to jest ogromna dodatkowa motywacja. Oczywiście to, że się zobowiązałam i wam o tym powiedziałam, że będę ćwiczyć, też jest ogromną motywacją, no bo teraz głupio powiedzieć, że ej, wiecie co, jednak mi się dzisiaj nie chciało, to sobie nie poćwiczyłam, odpuściłam i w ogóle dajcie spokój. No głupio by mi było, po prostu. Byłoby mi głupio. Więc tutaj się tego trzymam. Plus oczywiście to, że sobie codziennie w nagrodę mogę kupić coś ze sklepiku Gosi. Znaczy mogę. Sama sobie pozwoliłam, <laughs> więc umówmy się, że tak. No nie robię tam jakichś codziennie zakupów, kupuję dosłownie po jednej, po dwie rzeczy. Jak coś jest wybitnego, no to wtedy, wiecie, więcej. Ale generalnie nie dużo, tam po kilkanaście złotych wydaję codziennie po prostu, więc to nie jest jakiś tam, wiecie, hardcore. Ale samo to, że mogę sobie wejść, przejrzeć i mam wewnętrzne przyzwolenie, że okej, zrobiłaś dobrą robotę, możesz coś sobie kupić, to czasami wystarcza, nie? Nie wiem, czy też tak macie, ale ja na przykład tak mam, w ogóle jak się rozgadałam dzisiaj, że jak wchodzę na przykład na AliExpress czy na Temu, bo mam potrzebę kupienia, no bo ja jestem zakupoholikiem i jakby co do tego ja nie mam żadnych wątpliwości, tak mam i koniec. I nie planuję się z tego leczyć, broń Boże. W każdym razie, jak mam potrzebę kupienia czegoś, to czasami mam tak, że wchodzę na Temu albo na AliExpress i dodaję tam, wiecie, milion rzeczy do koszyczka, no bo wiadomo, wszystko się podoba i tak dalej, ale nawet czasami nie czuję potrzeby kupienia tego. W sensie moją potrzebę zrobienia zakupów zaspokaja dołożeniem rzeczy do koszyczka i koniec. I ja nie muszę kupować, nie muszę finalizować tej transakcji i jakby jestem ukontentowana. <laughs> Sam proces wybierania, dodawania do koszyczka i tego wszystkiego, a potem zobaczenia kwoty, jaka tam wyszła, no wiadomo, że to też jakoś tam na mnie wpływa, sprawia, że no już nie potrzebuję i jest git, więc wiecie.
Dobra, ja tu tak gadu gadu, ale ja tu sobie cały czas oczywiście tygodniówkę tworzę, nie? Już jest tak zautomatyzowana, że robię to już tak to całkowicie bezwiednie. Wy już doskonale wiecie, co ja tutaj sobie dziubię. Odliczam sobie tutaj przy każdym dniu do świąt, bo mi się to bardzo podoba, więc sobie to tak robię. To są oczywiście wszystko tosiakowe naklejki. Tosiakowe naklejki znajdziecie w tosiakowym sklepiku, wiadomo. Widzę, że na koniec tego tygodnia zostanie tylko tydzień do świąt. O matko, o matko. To dopiero będzie hardcore. Więc to sobie odkładamy, to sobie odkładamy. I tak, zróbmy sobie najpierw tutaj może ozdobniki, tutaj i tutaj, a potem sobie będziemy ogarniać tydzień. Będziemy sobie ogarniać tydzień. Czy ja mam jakieś urodziny? Nie mam żadnych urodzin w tym tygodniu. Ale tak, potrzebujemy na pewno... Aha, miałam nie planować, a już biorę się za planowanie. Widzicie, to jest silniejsze ode mnie po prostu. Tak, i teraz w tym nowym rzucie powinny pojawić się już jakieś naklejki. Nie, tutaj tego to nie chcę. Tego też nie, bo to nie ten zestaw. Powinny pojawić się, słuchajcie, też już pierwsze naklejki do planowania. Nie wiem, czy wszystkie ikony i tak dalej się pojawią teraz, bo mogę się po prostu nie obrobić ze wszystkim, ale będą się na pewno teraz grudzień, styczeń pojawiały, więc będzie ich tylko coraz więcej. Do planowania roku, do planowania nowego notesu i do planowania tak po prostu. Plus oczywiście ten klasyczny zestaw, który zawsze się pojawia. Może bym sobie tego Mikołaja, tego bałwanka wzięła, bo on mi się tak podoba, ten bałwanek. On jest taki super cute. Zobaczcie, jaki on jest super cute. No, cute, cute, cute. Dobra, wrzućmy sobie tutaj tego bałwanka. A mogłam sobie najpierw te krechy porobić, no ale dobra. Dobra, dobra. A tu może tego torta, takiego świątecznego, byśmy sobie wkiełbasiły. O, wrzućmy sobie tortę. Bo czemu by nie? Zacny tort, zacny. I jeszcze piernika sobie dołożymy. <laughs> Super piernik, super piernik. O matko, Tosiu, Tosiu, Tosiu. No i tu sobie jeszcze babeczkę taką damy. Aha, i zakreślimy sobie jeszcze tydzień. 11, 17 grudnia na złoto. O, to od razu możemy sobie tu krechy porobić. No, więc tak to u mnie ten grudzień wygląda i powiem wam, że jestem totalnie nakręcona w tym grudniu. Mam taką dobrą jakąś energię w tym miesiącu, jak nigdy. W sensie aż tak to nigdy nie miałam. W sensie grudzień zawsze dobrze na mnie działa, bo to wiecie, ten okres przedświąteczny, ja lubię ten okres przedświąteczny. Czy wy w ogóle wiecie, że my nadal nie mamy choinki? Nie mamy choinki, słuchajcie, bo szanowny mnie przegabacił i w tym roku będziemy mieli żywą choinkę. No a że żywa choinka, no to jakby nie będzie stała 2 miesiące, przynajmniej ja tak zakładam. Może się mylę, może popełniłam wielki błąd życiowy i mogłam go już teraz na choinkę namówić, żebyśmy kupili, ale tak doszłam do wniosku, że żywa choinka chyba nie będzie stała aż tak długo, więc stwierdziłam, że dopiero właśnie za tydzień Sobie pójdziemy po choinkę. No, więc prawdopodobnie gdzieś tutaj w weekend będziemy szli po choineczkę, co bardzo mnie cieszy, muszę przyznać. Bardzo, bardzo. O, i tu mam nawet taką tą ikonkę choineczkową, to ja sobie ją tutaj tak wkiełbaszę, o, żeby pamiętać, że tutaj gdzieś będzie choinka. To jest taki pierniczek choinkowy. O, i sobie jeszcze gwiazdeczkę damy. O, tak super cute. Bo nie wiem, którego dnia, czy w sobotę, czy w niedzielę, podejrzewam, nie wiem, w sumie nie wiem, więc nic nie podejrzewam. <laughs> Nic nie podejrzewam, więc tak, dobra, bierzmy się za planowandos w takim razie. Zakupy nie wiem, którego dnia będę robiła, więc na razie zakupów sobie nie będziemy wdziubiać. I tak, mam na pewno spotkanko. Czy ja mam tu jakieś takie te herbatkowe gdzieś miałam okienka? O, są herbatkowe okienka, to będzie spoko na spotkanko, myślę. Sobie weźmiemy, bo tutaj mam spotkanie z dziewczynami o 17 chyba 30, jeżeli mi pamięć nie myli. Spotkanie w centrum. Dobra, to mamy to jedno. Później we wtorek mamy live dla wspierających. Pandzie jednorożce, szykujcie się, bo we wtorek mamy live'ika. Jeszcze nie wiem, o czym będzie ten live'ik, ale wiemy, że będzie o 19:30 klasycznie. Więc zerknijcie sobie na zakładkę dla wspierających, bo tam pewnie pojawiła się już albo pojawi się ankieta dotycząca tego live'a, co tam będziemy robić. Więc live dla wsp. Dobra, w środę będzie fajny dzień. Muszę sobie zrobić takie okienka też właśnie do skrapowanka. Bo w środę będzie fajny dzień, będzie dzień skrapowania z Kasią. Muszę sobie tutaj zaznaczyć. Tylko czym by to sobie zaznaczyć? Może sobie baloniki. Nie, baloniki są od imprezy. To nie. Weźmiemy sobie te herbaciowe. Herbaciowe. Więc w środę sobie robię wagary od pracy. Dzień skrapowania. Dobra. Później w czwarteczek mamy znowu live'a. I w czwarteczek mamy live'a. Mamy live'a z grudniownikiem o 19:30 oczywiście. 19:30 live grudniownik. I już będziemy lecieć z grudniownikiem, tak już wiecie, grudniownikowo, czyli w środku już nie tylko baza. Później w piątek nie mam żadnych jakichś takich dużych planów i w sobotę mam znowu spotkanie takie No takie spotkanie. Takie spotkanie. Może sobie ten zegarek wezmę? Weźmy sobie zegarek, bo dlaczego by nie? Spotkanie z rodzinką zróbmy. O, może tak. Z rodzinką. Dobra. Więc tak to wygląda na ten moment. Dobra, tak to wygląda na ten moment i póki co chyba nie mam nic więcej zaplanowanego, więc nawet nie bardzo mam... Muszę jeszcze gdzieś upchnąć zakupy na pewno, ale nie wiem jeszcze gdzie, więc nie będę ich upychać, bo nie wiem jeszcze gdzie, kiedy, w sensie w który dzień one się odbędą, więc nie ma co. Nie ma co, nie ma co. Tak się zastanawiam, czy coś jeszcze tutaj wkiełbaszać. I powiem Wam, że mam ochotę jeszcze sobie tutaj wkiełbasić sukulenta. O. I chyba wszystko. Chyba nie będziemy nic tu więcej, chociaż tutaj właśnie się, tutaj chyba się jeszcze korci, żeby coś upchnąć. Więc może coś jeszcze poupychamy. W ogóle bardzo dużo zużyłam tego zestawu, widzę. Jestem dumna z siebie. Dobra, tu sobie damy to i jeszcze sobie damy tutaj taki baby sukulencik. O. Baby sukulencik, dobra. Więc mamy to, mamy to. Od razu sobie zapiszmy zadanka jakieś takie wstępne, które na pewno są do zrobienia. Zamówienia. To zawsze. Arkusze na live'a. Arkusze na live'a. Ale napisałam. Dobra, będą jajwa. <laughs> Będą jajwa. Trudno się mówi. I teraz tak. Coś jeszcze miałam zrobić. Coś jeszcze miałam tutaj mieć do zapisania, ale widzicie, już nie pamiętam co. Nie, nie przypomnę sobie. Dobra, to na razie to tak zostawimy. Tygodniówka, jak widzicie, bardzo prosta. Nic skomplikowanego, jakby ciąg dalszy tego, co było, ale przynajmniej tydzień zaplanowany. Ciekawa jestem, czy wy sobie tak ze mną siedzicie i planujecie tydzień, czy po prostu sobie oglądacie do kawki. Dajcie znać, czy sobie ze mną planujecie. Jak tam wasze tygodniówki? Czy właściwie właśnie jesteście teraz na etapie bardziej tygodniówek, czy bardziej dniówek? To też w sumie ciekawe. No i co? To tyle. Ściskam was bardzo. I co? Do zobaczenia. Buziaki. Pa, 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 pa.